Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie zajmiemy się tematem kodu usterki P0633, który oznacza nie zaprogramowano kluczyka immobilizera ECU kalkulator zarządzania silnikiem. Ten błąd może być frustrujący, ponieważ uniemożliwia uruchomienie samochodu. W tym filmie wyjaśnię, co oznacza ten kod, jakie są jego możliwe przyczyny i jak go rozwiązać. Pokażę Wam krok po kroku, jak zaprogramować kluczyk immobilizera, abyście mogli ponownie cieszyć się jazda swoim samochodem. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim! Dzisiaj zajmiemy się tematem, który może spędzać sen z powiek wielu kierowcom, kodem usterki P0633. Ten kod oznacza, że kluczyk immobilizera nie został zaprogramowany w jednostce sterującej silnika, ECU. Co to oznacza w praktyce? Otóż samochód nie będzie mógł zostać uruchomiony. Immobilizer to system zabezpieczający, który uniemożliwia uruchomienie silnika przez osoby nieuprawnione. Jeśli kluczyk nie jest zaprogramowany, Immobilizer nie rozpoznaje go jako autoryzowanego i blokuje rozruch silnika. Jakie są możliwe przyczyny kodu usterki P0633? Uszkodzony kluczyk immobilizera. Kluczyk mógł ulec uszkodzeniu mechanicznemu lub elektronicznemu. Uszkodzony moduł immobilizera. Moduł immobilizera może być uszkodzony lub wadliwy. Problem z komunikacją między kluczykiem a modułem immobilizera. Może wystąpić problem z komunikacją między tymi dwoma elementami. Nieprawidłowe zaprogramowanie kluczyka. Kluczyk mógł zostać nieprawidłowo zaprogramowany. Jak rozwiązać problem z kodem usterki P0633? Sprawdź kluczyk immobilizera. Upewnij się, że kluczyk nie jest uszkodzony. Spróbuj użyć zapasowego kluczyka, jeśli taki posiadasz. Sprawdź moduł immobilizera. Skontaktuj się z mechanikiem lub serwisem samochodowym, aby sprawdzić moduł immobilizera. Zaprogramuj kluczyk immobilizera. Jeśli kluczyk nie jest zaprogramowany, należy go zaprogramować w jednostce sterującej silnika, ECU. Uwaga! Programowanie kluczyka immobilizera może wymagać specjalistycznego sprzętu i oprogramowania. Gdzie znaleźć pomoc? Mechanik samochodowy. Mechanik samochodowy będzie w stanie zdiagnozować problem i naprawić go. Serwis samochodowy. Serwis samochodowy będzie miał dostęp do specjalistycznego sprzętu i oprogramowania potrzebnego do programowania kluczyka immobilizera.
Producent samochodu. Producent samochodu może udzielić informacji na temat programowania kluczyka immobilizera. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci zrozumieć kod usterki P0633 i jego możliwe rozwiązania. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw komentarz poniżej. Pamiętaj, że ten film ma jedynie charakter informacyjny. Jeśli masz problem z kodem usterki P0633, skontaktuj się z mechanikiem samochodowym lub serwisem samochodowym. Do zobaczenia w następnym filmie. Kod usterki P0633 oznacza, że immobilizer nie rozpoznaje kluczyka. Jest to problem, który może uniemożliwić uruchomienie samochodu. Najczęstsze przyczyny kodu usterki P0633 to uszkodzony kluczyk immobilizera, uszkodzony transponder w kluczyku, uszkodzony moduł immobilizera, uszkodzone okablowanie immobilizera. Najczęstsze objawy kodu usterki P0633 to samochód nie odpala, kontrolka immobilizera miga lub świeci się. Na desce rozdzielczej wyświetla się komunikat Immobilizer Fault. Aby naprawić kod usterki P0633, należy sprawdzić kluczyk immobilizera i transponder, sprawdzić moduł immobilizera, sprawdzić okablowanie immobilizera. W razie potrzeby wymienić uszkodzone części. Jeśli nie jesteś pewien, jak naprawić kod usterki P0633, najlepiej skonsultować się z mechanikiem.